Porządki, spacer, rozmowę z przyjacielem. Trwam w tym jednym zapatrzeniu. Trwam w tym jednym momencie. Żeby się długo wpatrywać w oczy Chrystusa, w konkretną treść, daną mi jakąś jedną porcję, muszę wiele odciąć. Wiecie, mam wrażenie, że to nasze spotkanie kolejne jest znowu nad tą samą Ewangelią, która była poprzednie dwa razy, chociaż inna treść, ale właściwie ta sama. No posłuchajcie. Według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który uprawia. Każdą latorośl, która we mnie nie przynosi owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was trwać będę. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, o ile nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem winnym krzewem, a wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto we mnie nie trwa, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. I zbiera się ją i wrzuca do ognia i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. No, znowu o trwaniu. Właściwie o tym, że trzeba mieć taką przestrzeń w życiu, że trwać i trwać. I chyba trzeci raz to samo wypadałoby powiedzieć, ale to ma głęboki sens znowu.
Przy tym mówieniu tego samego dzisiaj zwracam uwagę na słowo odcinać. Tak jak powiedziałem na początku, żeby trwać i patrzeć na niego i kontemplować, muszę odciąć w tym momencie różne sprawy. Tak? Telefon, porządki, spacer, rozmowę z przyjacielem. Trwam w tym jednym zapatrzeniu. Trwam w tym jednym momencie. I wierzcie mi, że jak w naszej modlitwie nie ma takich momentów dłuższych, kiedy trwam, patrzę na Niego, kontempluję, to naprawdę jesteśmy tak troszkę jak ta słoma zbierana, która się pali w piecu i gorączkowe jest nasze życie i palimy się i palimy się. Naprawdę nie trzeba nikogo wrzucać do żadnego pieca. My się sami palimy. Spaleni wielością spraw. Mądry gospodarz jest jak ojciec z winnicy dzisiaj. I na to zwracam uwagę. Przychodzi do krzewu, patrzy, czy są owoce. Jak nie ma, to odcina. I nie dlatego. Odcięcie nie jest dlatego, żeby krzewy były rzadsze i brzydziej wyglądała winnica i że się wkurzył na te, które nie wydają owocu. Tak jak odetnie pewne rzeczy, pewne przestrzenie, czyli te gałązki, to wtedy ta energia, która idzie od korzenia z tymi sokami, idzie do tych, które wydają owoce gałązek i wtedy te owoce są lepsze. Dlaczego najlepsze wina, dlaczego, bo skąd się bierze między innymi, bo tych zależności jest dziesiątki, ale cena wina? No cena wina się bierze stąd, że gospodarz często odcina niektóre gałązki i że zbiory są o wiele mniejsze. Gdyby winnica nie była przecinana, to by tych winogron było bardzo dużo i oczywiście, ale jakość nie byłaby zadowalająca. Dlatego, że odcina gałązki, to te soki przechodzą na te pozostawione owoce i one są wyśmienite. I trochę chodzi o to w naszym życiu. Nauczmy się odcinać pewne sprawy. Nauczmy się, że jest przestrzeń, na przykład modlitwy, gdzie no muszę prawie wszystko odciąć, żeby na tym jednym się skoncentrować, żeby to było wyśmienity owoc. Że jak słucham kogoś, tak, bo do mnie mówi przyjaciel, to odcinam wszystko inne, żeby się skoncentrować mocno na tym, co on mówi, żeby to był wyśmienity owoc. Bardzo istotne to jest również w takiej przestrzeni, kiedy o tym, co mówiliśmy ostatnio, kiedy my mamy w obecnym świecie wielość informacji, wielość spraw, wielość znajomych, wielość eventów, wielość zdarzeń, wielość spraw branych na siebie, Wiele czasu takiego niezaplanowanego, jakieś przesiedziane godziny w internecie, właściwie takie puste często. Ale to wszystko składa się nie na jakość, tylko na wielość. Zwróćcie uwagę, że my cierpimy na brak czasu przez wielość, a nie przez jakość. I często nie mam czasu bierze się nie stąd, że go nie ma, tylko stąd, że przeżyłem puste godziny przy czymś, co mnie wciągnęło. Jakie jest mądre doświadczenie, jeśli patrzymy na ojca przycinającego krzew winny? Po pierwsze, to jest jego plan i wizja. Dlaczego przycinam? Żeby były świetne owoce. Że skoncentruję się na jakimś mniejszym procencie owoców, ale one będą świetne. I to jest pierwsze zaproszenie z dnia dzisiejszego, znowu w tym samym nurcie. Jezus nas trzyma ciągle przy tym trwaniu. Trwam w Ojcu. Znowu trzeci raz to słyszymy. Trwam w Ojcu. Może właśnie dlatego, że trzeba potrwać. Kiedyś czytałem, że Jan od Krzyża mawiał o tym, że co najmniej trzeba pół godziny dziennie każdy człowiek trwać i patrzeć, adorować, żeby naprawdę doświadczyć głębi spotkania modlitwy, jakiejś rozkoszy tego owocu. Nawet kiedy jest trudno, to to trwanie samo rodzi owoce samo z siebie. Więc pierwsze to jest właśnie ta umiejętność planowania, przewidywania. A drugie, do czego zapraszam, to też często za Karolem Wojtyłą, który się w tym jakoś rozmiłował. Róbcie plan, róbmy plan. Miejmy jakiś plan swoich zdarzeń. Jak się robi plan dnia, to nie wszystko się zmieści. Jak się robi plan wyjścia w góry, nie wszystko do plecaka zmieścimy, tylko musimy wybrać. I tak samo mądrość planu dnia, kiedy wieczorem przed snem planuję kolejny dzień, polega na tym, że wiele rzeczy zaakcentuję i będą wspaniałe owoce, bo na tym się skoncentruję. W przestrzeniach pracy, odpoczynku, modlitwy i tak dalej. Ale też wiele będę musiał odciąć. No może tyle. Odetnę trochę czasu dzisiaj. Będzie krócej, żeby pozostać w duchu owego odcinania, dlatego żeby rozkoszować się owocami tego, co w istocie zostało nam podane. Do zobaczenia w następnym spotkaniu z cyklu naszej wspólnej drogi przez Winnicę.